Drużyna przeciwna zabiła smoka. Wieża inhibitora jest atakowana. Dolna wieża jest atakowana. Wieża inhibitora jest atakowana.
Ale po prostu tego nie wygrałem. Dużo lepiej grają. Kennen, Amumu, Alistar. Jak się wbijemy, no to...
Czekajcie, bo nie wiem, czy, czy mnie...
Panowie, może być grubo.
No Kennen, Amumu, Alistar.
Ta, mamy wbite.
Jeszcze Misiek umie grać Alistarem, to jak Misiek się dobrze wbije, to...
No i będzie super, nie?
Znaczy umie grać Alistarem. Nie widziałem go ani razu, ale po prostu umie dobrze supportami grać.
Ardentami gra zajebiście, nie? Ale tymi tankami też coraz lepiej, ale rzadko gra tankami, wiesz. On, on lubi te pływające te suczki i tak dalej, nie?
Hmm.
Dużo milionerów tak ma właśnie i chcemy właśnie postawić na ten teamfight totalnie, nie?
Tylko głupcy się wahają.
No ja na pięćku mam kompletnie inny gameplay niż solo queue. To jest kompletnie dwie różne bajki dla mnie.
No tak, oczywiście.
Jeżeli chodzi o bycie dżunglerem.
Czy wiesz, jak gramy duo, to co, no? To gramy pod siebie, no.
Przyjaciół trzymaj blisko, a wrogów w niepewności.
Ja na razie przegrywam sobie na Gragasa, ale stoję pod wieżą, nie daję mu umrzeć.
Ale to Gragas.
Czy wiesz, luz totalnie, nie?
Nie mogę się doczekać.
Najważniejsze, że H P mam sporo, więc wiesz, chill out. No się leczy skubany, C C K ma.
Dolna wieża jest atakowana.
Z beczki mnie obija. Grabik, ej, Gragas schodzi, ja tam mogę być. Idę, mordo.
Gragas i Siwanka jest obok mnie.
Idę, idę. O, odpuść może, no.
Wycofać się.
Nie, odpuszczam.
Ale misiek ci nie zszedł.
Nie ma, nie, nie ma co jeszcze bot schodzi, uważaj. Już myślałem, że weźmiesz.
Wiem, wiem. Kurde, ty wiesz, że to mogłeś wziąć, mordo? Bo ona smajta nie miała. Ona chyba wzięła dwa.
Serio?
Tak, ona chyba wzięła dwa, wiesz?
Nie.
No, widzisz, ona cię chyba wydyma. Tak mi się wydaje. Jest tam krab? Jest?
Jest.
Aha, super. Ja tam do ciebie schodzę, jak coś, żebyś miał pomóc.
Przyjaciół trzymaj blisko, a wrogów w niepewności.
By szybciej to zrobić. No, smite, był dobrze. Bo ostatnio żydziłeś na sma- smite'a.
Piątkę ma już Siwanka, więc uważaj. Tak samo Gragas.
Wiem, Gragas też.
Nie mogę się doczekać.
Ale przed Drake'iem nie ma coś na razie, wiesz, tutaj klepać, nie? Na spokojnie.
Dolna wieża jest atakowana.
On miał outfarmie troszkę, ale...
Dobra.
Luz.
Dokonałam już wyboru.
Ja w teamfighcie zrobię oro.
Nice. Ale po tych pingach, co Misiek wysyłał, to ja coś czuję, że ta Wayne dobrze nie gra.
Jak my tu pod tą wieżą to koczowaliśmy całe życie. A że Kajsa użyła Q, zaczął ją turet bić, no to trzeba było to wykorzystać.
Ty! Nie ma fle- nie ma ulta jak coś. Gragas.
I pięknie.
Ty, ale bomba. Przed tym. Też nie wiem.
Bo on zużył praktycznie najważniejszego ulta teraz, co będziemy mieć.
Tak, tak. Tak było, nie zmyślam.
Mhm, dokładnie. Wszystko było nagrane, ale nagrania niestety zostały zniszczone.
Nie mogę się doczekać.
Kurczę, no ja jeszcze zostanę chwilę, bo mi brakuje ciutkę tylko do full itemu. Jeszcze jedną falkę.
Kurwa, mają siwankę, nawet kurwa Blue nie zdąży. Chyba od razu tam koło bota się kręci. Bo siwanka będzie bardzo chciała te Drake'i.
Dobra, ja się też cofam na Drake'a.
Nie posigankować bota przed smokiem.
Znaczy wcześniej mieliśmy walkę o tego, o kraba. Po krabie poszedłem.
Ale to prawda.
Ja, ja nie mówię tylko o tej grze, ja mówię ogólnie, żebyś się nie...
Ja też właśnie, bo to mówię.
Mając samą moja listata to jest osiemdziesiąt procent na zabicie.
Do ataku, do ataku smoka.
To ja bym tego grubego.
No mamy takie kombo, że powinniśmy go zacząć.
Górna wieża jest atakowana.
Ty no, bez kitu.
Siwanka na swoim blue. No nie. Wzięła go. Tutaj ona go wzięła, bo smokowi zostało trzynaście H P, bo nie wiem, nie wiem czemu damage przestał wchodzić na smoka tak jak wcześniej.
Ach. A.
Bo ktoś przestał bić smoka i skupił się na enemy.
Czaję. Czaję, czaję. I... Spoko. No my tam próbowaliśmy coś działać, ale... Ta Shyvana sobie po prostu weszła.
Pierwsza wieża zniszczona.
O kurde.
O kurde, bot jak tutaj.
Pią- Piąta minuta?
Ej, dawaj to. Idę. Idę, idę. Pięknie.
Nie państwa,
Mid? Chcesz mida? Mo moglibyśmy, chociaż nie, nie mam damage'a jeszcze tyle.
ja tam biegnę tylko.
O, misiek?
Środkowa wieża jest atakowana.
Pięknie, mamy to. Ale to był git. Ej, Her Herolda byśmy mogli raszować, wiesz?
No, jest pięć sekund, ja akurat na ulta nie mam ani warda.
Pojawił się Herold.
Siwanka, o kurwa, w trójkę są już.
No, widzę właśnie.
siedemnaście sekund.
Nie ma Vayne, a jest Kajsa.
Czekaj.
O, cofka, cofka. Zużył ulta. Ej, robią chyba. Weź mi tam misiek, zobacz. Chociaż nie. Ja, ja też mam za pięć sekund ulta.
pięć sekund mam do ulta.
Ej, może mo wchodzimy, wchodzimy.
Gragas bez ulta.
Chociaż...
Ja zginąłem od Ignite'a. Shyvana raszuje Heralda.
Został seryjnym zabójcą. Przeciwnik pokonany. Niech poleje się krew. Wycofać, wycofać się.
Kurwa mać.
I co?
Musimy mieć smoka.
Aby nie kamienny.
Ty w ogóle gruby ma. Herolda.
Hmm.
Ty jesteś tu, mamu? A nie masz ulta.
Nie, ja jestem kompletnie bez ulta.
Czyżby strach?
Jeszcze Shyvana z tym będą chcieli chyba na górę Heralda, więc ja tutaj będę około.
Kraba, mordo, krab, krab, pamiętasz? Widzisz kraba? Krab to dla ciebie.
Wiem, nie pamiętam, tylko teraz nas, nas tutaj zamykają.
Chleb. A masz ulta? Nie masz, nie?
Nie mam, dwadzieścia pięć sekund.
Kraba robią, mordo.
Blisko, a wrogów w niepewności.
Pięknie, mamy to. I...
Herald na górze.
A, ta siwanka tutaj jest.
Dziwne.
Ale...
Dlaczego?
<laughs>
<laughs> Ja. Co to było?
Ej, moglibyśmy się bić.
Teraz dopiero mam ulta, w tej sekundzie.
Ach, dobra.
E, za pięć sekund jest smok.
Nie, cofamy, cofamy. Mida nam puszują jeszcze.
Trzeba na smoka ogarnąć.
Środkowa wieża jest atakowana. Pojawił się smok.
A jak Kennen się wyjebie, to...
Atakować smoka! Atakować smoka!
Ty, idziemy tam szybko? Shyvana na topie jest, mordo.
Shyvana na topie, to my smoka raszujemy.
Bierzemy. Ta.
Wieża stracona! Dokonałam już wyboru. Do ataku!
Dopiero dwie wieże.
Ej.
Nie.
Dawaj.
Ja już mam low i Shyvana idzie. I zginąłem od grubego. Ale mamy smoka. Maska zabiła smoka.
W sumie?
Nie, tu, tam trójka jest na górze.
Ale nie masz... Chociaż ty, Kaiser jest na bocie.
Nie mam, za pięć sekund dopiero.
Ty, moglibyśmy coś zdziałać, chłopaki. Chociaż... Nie, Kaiser już tu idzie.
Będą martwi, nim upadną na ziemię. Wycofać się! Niebezpieczeństwo.
Na bocie jest krab.
Trzymaj blisko, a wrogów
Ty, chyba że tutaj...
Tam, oni się tam tu kampią, obok. Jeszcze Shyvanka tam jest, o właśnie.
Mod... Dlaczego nikt nie wbijał? Przecież... On jest... Możemy wbijać. Dawaj, dawaj.
A, fuck.
A, my to, my to... A.
Nie, nie, nie mamy damage'a. Ja zostałem, wiesz...
Nie mamy A D carry w teamfightie.
To też prawda. No nic. Trudno. Ale po prostu tego nie wygramy. To, ja, to jest widać, że tego nie wygramy po prostu. Tam ci w ogóle dużo lepiej grają.
Tak, ale to by nic nie dało i tak, on miał, to by nic nie dało, nawet jakbym wygrał, nie dałoby nic.
Smok za pięćdziesiąt sekund.
Tak, jaki? No.
Inferno.
Akurat jak jeszcze tam ci prowadzą, nie?
Ja już mam ultę. Znaczy całkiem spoko, że Wayne ma prawie dziesięć koła. Tylko że...
No, no dobra, no ich ma, ale to trzeba to wykorzystać coś, tak? Co z tego, że ktoś jest...
Mm.
Tak jak graliśmy tą Fiorę, pamiętasz? Szczerze? Tamta Fiora troll, strollowała, mordo. Ona już później za bardzo tylko pod speed push grała, jakby...
No tak.
Ona jakby grała z drużyną i sama też się wbiła kilka razy w nas. Jakby grała z drużyną, to byśmy przegrali na sto procent od razu. O!
Tam ci Shyvankę biją.
Shyvana!
Wow. A, Gragas mnie zone-shotował.
Tak. Jesteś full A P.
Znaczy Gragas w ogóle ma pięć trzy, bo Kennen nic na niego nie zrobi. O, on mu oddał bodajże dwa kile już na starcie.
Mhm.
To wszystko za proste.
A co on tutaj?
Wieża stracona! Przyjaciół trzymaj blisko, a wrogów
Nie, może ja zacznę Kennenem grać na topie bardziej.
Też jest spoko, ale to jak masz frontline, no w tej grze jest idealny, nie?
Mm.
Tylko głupcy się wahają.
O!
No, mam ciągle stuna. Co jest? A bo Wayne go wypchało.
Nice. Jakieś kilki wpadły w
Szkoda tylko, że Barona nie ma akurat.
Top.
A co to, czyżby strach?
To u nich przeżył Shyvana.
Że Wayne wie co... Boże, Wayne cały czas puszuje. Nie, to ja idę do tego topa.
Kurwa, nie to. Weź może H P sobie. Będę topa jeszcze odpuszuję. Weźmy mi się obstaw. Chwilkę poczekaj, tu się razem cofniemy. Tu nie chcę, wiesz...
A Wayne zaraz coś wbije na tank.
Czy nie pokazuj się, w się w krzakach tam mogłeś stać. Ale dobra, już.
Mam trzy tysiące, więc muszę się cofnąć jak najszybciej, wiesz?
Mm.
Idę tam.
Intrygujące.
Mam czapę. Ej, tam ci raszują?
Ja bym mógł ja tam zabrał.
Nie.
Oni coś kombinują przy baronie już.
Wiem, wiem, ale to na naszą rękę jakby zaczęli. O!
Oni się tam kampi.
Mordo, jakbyś bił tam, to mamy to.
Się doczekać. Wyco, wyco, wycofać się, wycofać się.
O!
Aha. Nami bez flesza, dekery bez flesza.
Przeciwnik
Nasza Iwanka się wpierdoliła i mi spierdoliła z ulta.
Mamy chyba to. Kurwa mać. Nice.
No, Wayne. Wayne się w końcu odpaliło.
Tylko spójrz, co się dzieje na topie.
No, Kennen już się cofa.
Ta, Vayne niech puszuje. Dobrze zrobili. Vayne puszuje, Kennen odpuszowuje.
Nie mogę się doczekać.
Znowu pod barona grają. A my tam wizji w ogóle nie mamy.
Weź coś tam przejdź. Ja mam, ja mam ward.
Darmowy.
Weź, weź. O!
Nie.
Ty? Cofka, bo nam mida puszują. Troszkę. I bota.
Pojawił się starszy smok. Wieża inhibitora jest atakowana. Nie do powstrzymania.
Kurwa, hajsa.
Udało ci się zabić wroga. Dwa trupy. Trzy trupy.
Pięknie. E, mit, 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 mit.
Idę, idę, idę.
A nie, dobra, grubo tam zginął. No, po otwarciu nas jest ciężko.
Mhm. Kurczę, no właśnie, jakbyśmy...
Chcę widzieć, ile zadał damage.
Fuck.
Nic się puszuje.
Tam. sto tysięcy.
Najchętniej dałem tego Eldera robił, ale ja nie mogę go robić, no.
Atakować starszego smoka. Atakować starszego smoka.
Nie wiem, czy to jest dobre.
No, solo Katariny na Elbera.
Nie, ja go nie zrobię.
Puszuj!
Ja odpuszowuję.
Co ty?
Darmowego golda masz teraz tutaj.
Ale mógłbyś prawa. Teraz za późno.
Będą martwi, nim upadną
Ja muszę się cofnąć, bo mam trzy tysiące. Mam całą maskę, w ogóle cały item po tym teamfightie złożę. <laughs>
Nice.
Dobra.
Ja postawię tu warda na smoku.
To mamy taki teamfight, że... Chill. To jakbyśmy kogoś zapali.
Przyjaciół trzymaj blisko, a wrogów w niepewności.
Już tutaj grube problemy sprawia. Tylko że Kennen na topu, bo mają...
Idę, idę.
Oni Drake'a są.
Ej, chodź, chodź. Do mnie, do mnie, please, please, please.
Idę na Drake'a. Nice ult. Masz to?
Tu mamy smoka. O chuj, ale ją zone-shotowali. Dawaj. Teraz cofka.
Tak.
Teoretycznie Alistar by mógł bota puszować. Chociaż chyba miniony same go znikną.
Ach. Tak, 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 to też jest jakaś tam myśl, nie?
W czterdzieści sekund mi się chyba zdążysz spuszować tureta.
Boże, ale tu już ciężka giera się trafiła.
Bo masz... Ile grubych masz ze sobą.
Stary, po takiej falce będę bogaczem. To on to skończy chyba. <laughs> Chłop to chyba skończam. Alistar pushem, nie?
Ale pa, patrz, ile, patrz ile on tam minionów ma.
O... Ty, bo...
Mamy? Najwyżej przegramy?
Tak!
Nie no.
Nie.
Nie, cofaj, cofaj, już się respią.
Cofaj, misiu.
Hmm.
Ach. A ja mam teraz full build w ogóle.
Ja,
Teraz to będzie oro. Jeszcze jeden teamfight, słuchajcie, i mamy to. Ale ich otworzył, więc jest git.
Mhm. Ja idę od razu zwardować baronu.
Ta, zwardy.
ja ich otworzyłem na najlepszej linii. Na najlepszej linii ich otworzyłem.
Tak, bo tutaj nie mają tego, pewnie.
Musimy poczekać, jak się spuszczuje. Oni będą to robić insta teraz. A my to teraz my powinniśmy to robić.
Warda mi zniszczy.
Kajsa jest na bocie.
Jest obok.
Idę, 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 chłopak, idę, chłopak, idę. O, ja idę midem, słuchajcie, mid, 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 mid. Ktoś ze mną, bo tutaj Shyvana jest.
Rana bez flesza. My tam idziemy im na plecy.
Ej, Shyvana.
Dokonałam już wyboru. Jak Shyvankę wywalimy, to mamy darmowego barona. No nie, nie, jak to nie siadło z nią?
Idę, idę.
O chuj. Wayne robi.
Kurde, no.
Oni teraz muszą też chyba defować, mi się wydaje, bo bot im się ostro puszuje.
Tak. A, źle zagrałem ten teamfight. Ciężko mi się tam usytuować jakoś.
I robi.
Ona go robi.
Shyvanka odpuściła smoka.
Shyvana już nie wytrzymuje presji. Ona nie wytrzymuje presji.
Tak. Nie wytrzymuję, nie? Ja chyba sprzedam, słuchajcie, Hex T H. Zakupię tak.
My powinniśmy w tym momencie zaczynać to.
Teraz! Raszować! Raszujemy. Tak, raszujemy, raszujemy. Tak, raszujemy, raszujemy.
Biegnę.
Tylko ja jeszcze tutaj odpuszuję, dlatego żeby... Ko ty, no, zobaczcie na, na topa, co się dzieje, no.
Smite. Smite.
Please, ze smite'u, ja, ja zostanę ze stworami, smite'u. Dobra, cofka, cofka, panowie, please.
Uciekł.
Cofka.
Wayne już się wbija. A my ich robimy.
Robicie?
Mhm.
Ja puszuję topa. No to git, ja puszuję topa. Mamy to. Bo nas stwory skończyły.
Potem, botem. Botem i kończymy to.
Tak, już to jest koniec, już tam idźcie, nie? Ja sobie tutaj też rozpuszuję na wszelki wypadek. O.
Nie, nie.
Ale gierka.
Nie wiem kto.
To, to się na odcinek normalnie nadaje.
No, akurat nagrywam, mordo, nie?
Hmm, to się nadaje. Never surrender.
Bez kitu, nie? Never surrender. Tak można nazwać ten odcinek, nie?
O.
No naprawdę, to, to jest przykład tego. My to mogliśmy
Pięknie to wyszło.
Pięknie.
przegrać dziesięć minut temu.
Pewnie.
dziesięć minut temu mogliśmy to przegrać, gdybyśmy poddali.
No. Tak.
Nie wiem, kto w sumie chciał.
Dokładnie. No ta Vayne w late game super zagrała, szczerze. Super później zagrała.
Mhm.
Powrót do gry.
No tak, w lejcie bardzo dobrze.
We, ale widzisz, gdyby nie to, że my tak trzymaliśmy dupę mocno w early game, to byśmy przegrali to właśnie.
Mhm.
Uratowało nas to, że to early game jako tako wygraliśmy.
A czy ta Siwanka też później popełniała dużo błędów, bo ona daje...
Znaczy nie wygraliśmy, tylko się trzymaliśmy, nie? W early game.
Mm. <laughs> A czy nie wiem, no tak, tak się domyślam.
Jaki to ma sens? Dobra.
Zostawcie łapkę w górę za ten meczyk.
I subiczka. Cześć.